Witam, witam, jestem Stasiek Staśkowski, gdzie sobie zrobiłem quiz losowe państwa na mapie świata, ale zanim się łapkę w górę, subskrypcja, jeżeli subskrybujecie, to powiedzcie swoim znajomym, żeby te zasubskrybowali. W przyszłym roku wbijamy 100 subów. No, a my lecimy. Okej, tutaj rzuca się oczywiście w oczy Rosja, Białoruś, Iran, Azerbejdżan, Armenia, Oman, Butan, tak. Okej, tu mamy Madagaskar, Kenia, to jest Zambia, nie, to jest Zimbabwe, tak, to jest Demokratyczna Republika Konga, tak, tam jest Erytrea, to jest Mali, w Europie mamy Irlandia, Słowenia, halo, Słowenia i to jest Kosowo. Tak. Mamy też tutaj Brazylia. Jest jeszcze Panama, Dominika i Dominikana. Tak. Dzisiaj udało się zrobić 100%, więc dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Pa, pa!